Witam na wirtualnych ligach. 14. kolejka La Ligi to zarazem ostatnia przed przerwą na mundial. To właśnie w niej uświadczymy jednego z wielkich hitów, na które w każdym sezonie czeka cała Hiszpania. Atletico kontra Barcelona. W zasadzie ten mecz przyćmił całą resztę. Od niego zaczynamy, a dalej nie ma zbytnio na czym zawiesić oka. Zapraszam zatem na mecz kolejki.
Atletico Madryt kontra FC Barcelona. Może jeszcze nie El Clasico, ale na pewno pewien klasyk Ligi Hiszpańskiej. Dwa zespoły regularnie kończące na wysokich miejscach w tabeli La Liga. Urywa się Morata, spóźniona reakcja obrońców. Felix, no i jest bramka, piąta minuta. Tam sobie poklepali, Pedri teraz może rozgrywać, Alba ładnie tam piętką do Lewandowskiego, Lewandowski może uderzać, podaje do Pedriego, Pedri może być tam bramka, ale broni to kapitalnie Jan Oblak. Walczy o tę piłkę, rozgrywa ją i teraz to dzięki niemu możliwe, że João Felix załapie się na bramkę numer 2. Nie! Tym razem to górą był Ter Stegen. Naprawdę jeden strzał na bramkę to jest nic. Dembele teraz może uderzać, ale niecelnie. Wybija. Ansu Fati, oj, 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 to wyglądało bardzo groźnie. Ale tymczasem Koke. Widzimy, Barcelona ma więcej posiadania piłki, ale to Atletico wygrywa póki co i teraz jest druga bramka Carrasco! Yannick Carrasco w 63 minucie umieszcza piłkę w siatce na 2-0. W tym meczu wyglądają jak dzieci we mgle, które nie potrafią z nią nic zrobić. Potrafią podejść pod pole karne i tyle. Traci jednak piłkę na rzecz Witsela. Znowu Atletico de Madryt, Morata. João Felix, czy to będzie 3-0? Tak jest, Morata wpisuje się na listę strzelców w 68 minucie. No to jest pogrom. Co mam dużo mówić? To nie powinno tak wyglądać. Nie tak ten mecz miał wyglądać dla Xaviego, nie tak ten mecz miał wyglądać dla kibiców Dumy Katalonii. 3-0, a mecz jeszcze się nie kończy. Po to tu przyjechali do Madrytu, żeby wrócić z niczym. Tymczasem Busquets, no i broni Oblak. Łowy wchodzi za pomocnika. No i teraz De Jong. Jak on to robi, proszę państwa? Już chyba nic się tu nie wydarzy. Sędzia, tak jest, kończy spotkanie. 3-0, pewnie wygrywa na własnym boisku Atletico Madryt. No i ma teraz zagwozdkę Xavi Hernandez. Co zrobić, żeby uniknąć takiej formy przez resztę sezonu? Bo takiej Barcelony nikt chyba nie chce oglądać.
Walencja chce zakończyć rundę zwycięstwem przeciwko Almerii. Goście świeżo po triumfie na Camp Nou czuli się pewnie, ale tego dnia na boisku zostali przyćmieni przez pewnego jegomościa z Urugwaju. Pół godziny gry za nami, nietoperze wymieniają piłkę w szesnastce przeciwnika, wreszcie Edinson Cavani zamyka akcję i otwiera wynik. Ostatnia akcja pierwszej połowy, nieudany wślizg obrońcy, Cavani znów znalazł się w świetnej sytuacji i podwyższył na 2-0. To już druga połowa, Urugwajczyk szukał kolejnej szansy, zapędził się do narożnika pola karnego i wreszcie sfrustrowany obrońca powalił go na ziemię. Ewidentna jedenastka, którą sam poszkodowany wykonał ze stoickim spokojem. Nonszalancki strzał ustalający wynik i dający Cavaniemu tytuł piłkarza kolejki. Przed tygodniem zawodnik Almerii zdobywał hat-tricka, a teraz to jej bramkarz puścił 3 gole od tego samego zawodnika. Odwiedźmy teraz teren lidera, który podejmował Rayo Vallecano. Goście z pewnością po ograniu Atletico marzyli o ponownym rzuceniu kłody pod nogi drużynie ze stolicy. Znów długo im się udawało, ale tuż przed przerwą stracili czujność i tę efektowną akcję zamknął Karim Benzema. Franjirrojos przeciwko Atletico również przegrywali, ale co zrobili w końcówce doskonale pamiętamy. Tym razem jednak w ostatnich minutach opadli z sił. Benzema dopisał sobie asystę, a prowadzenie Los Blancos podwyższył Vinicius. Strzał jakby od niechcenia i Brazylijczyk strzela po raz 11 w sezonie. W 88 minucie skrzydłowy Królewskich ponownie zmusił bramkarza do kapitulacji i ustalił wynik na 3-0. Nic dwa razy się nie zdarza, ale chyba w przypadku drużyn spoza ścisłego topu, bo jeśli chodzi o Real, wygrywanie im się nie nudzi. Ważny mecz dla układu dołu tabeli. Cadiz kontra Getafe. W ostatnich tygodniach mecze z udziałem gości są dość atrakcyjne i tak też było tym razem. Po pół godziny gry znaleźli sposób na obronę przeciwników. Unal cieszył się z gola, ale okazał się minimalnie za szybki i obrońcy złapali go na spalonym. Co się jednak odwlecze, chwilę później Turek po zablokowanym uderzeniu zebrał piłkę, wpuścił Portu w szesnastkę, ten wyłożył do Maksimovicia i Getafe objęło prowadzenie. W ostatnim czasie drużyny w La Lidze mają wyraźny problem z dłuższym utrzymaniem prowadzenia. Getafe nie stało się wyjątkiem, po tym jak w 42 minucie ich bramkarza pokonał Bongonda. W drugiej połowie intensywność meczu nieco spadła, ale na kwadrans przed końcem rozkręciło się na dobre. Unal dobijał strzał Majorala i ponownie dał prowadzenie gościom. Cadiz nie składało jednak broni. W 85 minucie podanie Negredo na gola zamienił Alex Fernandez. Getafe dwukrotnie straciło prowadzenie i w 90 minucie zemściło się to na nich bezlitośnie. Lucas Perez, mimo że miał w zasadzie dwóch obrońców na plecach, przedostał się w pole karne i rzutem na taśmę przechylił szalę zwycięstwa na korzyść Piratów z Kadyksu. Niesamowite, w jaki sposób goście do tego dopuścili. Przegranie meczu w taki sposób jest niedopuszczalne. Cadiz znacznie polepsza swoją sytuację, zaś ich rywale są coraz bardziej zagrożeni. Athletic Bilbao poprzednio roztrwonił dwubramkowe prowadzenie w derbach z Realem Sociedad. Teraz przed własną publicznością Baskowie chcieli się odkuć. Rywalem Celta Vigo, która to jednak sprawiła im duży problem. W 25 minucie rozmontowała ich obronę i wynik otworzył Paciencia. 10 minut po zmianie stron ten sam zawodnik próbował ponownie, strzał był blokowany, ale piłkę z linii końcowej wygarnął Cervi i jak się okazało słusznie, bo akcja skończyła się golem Aspasa. W ostatnim kwadransie Athletic wreszcie się przebudził. Raul Garcia zaskoczył bramkarza i trafił na 1-2. A to już ostatnia akcja meczu. Berenguer z lewego skrzydła do Williamsa, ten przekazał piłkę do Vesgi i jest 2-2.
Athletic wyrywa remis w takich samych okolicznościach, w jakich przed tygodniem stracił zwycięstwo. Ale czy wynagrodzili swoim kibicom zarówno derby, jak i to, co musieli oglądać tego dnia? Chyba nie do końca, bo dla Basków to już trzeci remis z rzędu. Po świetnym początku sezonu na pewno oczekiwało się od nich więcej. Powody do zadowolenia swoim fanom nieustannie daje zaś Villarreal. Walec Emery'ego tym razem przejechał się po Gironie. Już w 10. minucie do podania Lo Celso ruszył Moreno i strzałem przy dalszym słupku pokonał bramkarza. Kolejne gole przyszły dopiero po zmianie stron. W 51. minucie na 2-0 w podobny sposób podwyższył Morales. Ten zawodnik zdecydowanie zasługuje na pochwałę za ostatnie występy. W 76. minucie ponownie zmusił bramkarza do kapitulacji. Żółta łódź podwodna się jednak nie zatrzymuje. Oto 84. minuta i wynik na 4-0 ustala Jackson. Villarreal tym sposobem jest już pewien przezimowania za plecami lidera. Jak najbardziej zasłużenie. Wyśmienity początek, potem czarna seria i znaczny spadek w tabeli. Real Sociedad liczył na to, że przeciwko Elche uda się triumfować i nieco polepszyć sobie nastroje przed końcem rundy. Pierwszy cios goście zadali przed samym gwizdkiem na przerwę. David Silva efektownie ograł obrońcę, po chwili piłkę dostał Sorloth i z tego miejsca nie mógł przestrzelić. W drugiej odsłonie Real Sociedad dalej nacierał i wreszcie w jednej z akcji David Silva był faulowany. Trudno powiedzieć, czy przewinienie miało miejsce na linii, która przecież należy do pola karnego, czy jednak tuż przed nią. W każdym razie przyjezdni mają rzut karny. Wykonania podjął się Brais Méndez, ale golkiper świetnie interweniował. Jednak rzut rożny bezpośrednio po tej sytuacji przyniósł koniec końców gola na 0-2. Nieopatrzne wybicie obrońcy Elche i do bramki trafia Merino. Seria 6 meczów bez zwycięstwa zostaje przerwana, ale w San Sebastian z pewnością każdy oczekuje poprawy. Podobnie jak w czerwonej części Sewilli, mimo że ekipa z Pizjuán na ten moment kwalifikuje się do Ligi Konferencji. Ostatni akcent piłkarskiego roku 2022 w stolicy Andaluzji to starcie z Espanyolem, w którym niestety nie uświadczyliśmy bramek. Od razu zmieniamy zatem położenie na obiekt Realu Valladolid, który odwiedziła Mallorca. Przyjezdni kończą rundę z przytupem, napędzeni zwycięstwem sprzed tygodnia również i tym razem to oni objęli prowadzenie. W 50. minucie futbolówkę do siatki z bliska skierował Muriqi. Brazylijczyk ma za sobą niesamowity okres. W 90. minucie goście rozmontowali defensywę Valladolid w podobny sposób i to właśnie on przypieczętował zwycięstwo gości. Gdy Muriqi złapał wiatr w żagle, Mallorca zaczęła wygrywać. To drugi triumf z rzędu, który pozwolił opuścić ostatnią pozycję. 140. mecz sezonu i zarazem ostatni przed mundialem to pojedynek Betisu z Osasuną. Ekipa z Villamarin ponownie swoich fanów nie zawiodła. W 13. minucie na 1-0 trafił Juanmi. Po długim czasie w 73. minucie drugą bramkę dołożył Nabil Fekir. Francuz miał nawet apetyt na dublet, ale gdy w 86. minucie wychodził sam na sam, Unai Garcia podjął decyzję o faulu taktycznym i sędzia za to zagranie musiał odesłać go do szatni. Tym sposobem zakończyliśmy zmagania w Hiszpanii przed przerwą na Mistrzostwa Świata. Niestety w ostatniej kolejce brakło pięknych goli, a i poziom widowiska znacznie Odstawał od tego, co mogliśmy zobaczyć w 13. serii gier. Z bezpieczną przewagą na fotelu lidera Real Madryt. Podium dopełniają Villarreal i Atletico z 5 punktami straty. FC Barcelona do największego rywala traci już 12 punktów, więc na wiosnę czeka ją trudne zadanie. Mimo wszystko Blaugrana musi uważać na czyhających z tyłu Rayo i Athletic Bilbao. Na dnie tabeli już nie Mallorca, a Osasuna. Po 14 kolejkach już 5 zawodników ma na koncie dwucyfrową liczbę goli. Wśród nich jest Robert Lewandowski, ale niestety najniżej. Przeskoczył go m.in. Edinson Cavani. Liderem zaś pozostał Gerard Moreno. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.